Siemano mordy, jest dzisiaj ze mną.
Siema, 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 ja jestem Assassinem.
No tak, jest to Pepe. Oczywiście wariaciki 180 łapeczek będą wasze skiny, także piszcie wasze niki w komentarzach. A my już bez zbędnego przedłużania widzimy się na arence. Tak więc po prostu nasza ręka właśnie startuje. Mieliśmy bardzo spore problemy z wydajnością mojego komputera. Po prostu nie wiem, co się stało, nagły spadek FPS-ów. Wyłączałem OBS-a, nagle było 100 i kurczę, nie wiem. Nie wiemy, co się stało. Ogólnie próbujemy dzisiaj uzyskać rekord CPS-ów. Ja już lecę tam do chłopa.
No ja już zeskorowałem.
Jak właśnie, w ogóle my z Pepe ogarnialiśmy, to Pepe, znaczy wiecie, jak próbowaliśmy to ogarnąć, to sobie graliśmy chwilkę i Pepe cały czas kierował mnie, nie? Także kurde, no Pepe tak nie może być, gościu. Że ty mnie tu będziesz kierował. Łe!
O, właśnie spadłem, tak pokierowałem, no.
O, spadłeś? O, jest, ja też, gościu. Nie no, musimy wygrać niczym Polska z... To była... Nie, czekaj, nie Islandia, tylko Izrael.
Izrael.
Tak. Dobra. Dobra, przeskoczyłem chłopa. Chłopiak robota i skaczemy do gola, i skaczemy do brameczki, gościu, 2-0.
No i no jest.
Ogólnie, jeżeli będzie wam się taki format materiałów podobał, to będzie spoczko, możecie zostawić łapeczkę w górę, tak jak mówię, no, bo wiecie, ja nie chcę nic na siłę robić, także wy wybieracie sobie odcineczki, z czego będą następne. Ja poleciałem bokiem, gościu.
Widziałem, nice.
No ta. O i ogólnie mordeczki, dzisiaj jest piąteczek. Nie, przepraszam, Jezus, już mi się wszystko myli.
Wtorek.
Dzisiaj jest wtorek. Jutro najprawdopodobniej pójdę nagrywać Kiss or Slap Challenge, ale wy dopiero to, znaczy jutro, czyli w środę, czyli najprawdopodobniej odcineczek z Kiss or Slap zobaczycie w sobotę, jeżeli się uda nam go nagrać. Także no kurde, subskrybujcie kanał, kto jeszcze nie widział tego na moim kanale, a chciałby to zobaczyć. Uuu, ale pięknie ich porobiłem. Tylko oni tam coraz bardziej to zabudowywują i będzie coraz ciężej, wiesz?
Właśnie widzę. Ale chyba od tyłu jest wejście, tak, jest wejście od tyłu.
Dobra, to możemy ich chłopu przeskoczyć, bo jeszcze tylko jedna brameczka nam została do strzelenia, gościu. Dobra, na razie, Leno, paleno. Chłop chyba... O, nie! To jakaś kobieta jest.
Dobra, już im wbiegam na luzie. Dobra, GG, ta.
Wbiegasz? No i GG. No także przechodzimy mordeczkę na następną rękę. Teraz mordeczki, nasza druga ręka wystartowała. Czekajcie, ja tylko sprawdzę, czy się wszystko dobrze kameruje. Tak, wszystko jest ok. Dobra, to lecimy na Szczecin. Uważaj, chłopy grają... Łe!
To są w ogóle ci sami.
Ty, to jest tak, faktycznie.
Ta. Tak, to ci sami.
Dobra, lecę do nich. Rewanżyk robimy, ale bardzo pięknie tutaj 1-0 już dla nas jest.
Nice.
Miejmy nadzieję, że w rewanżu będzie 2-0 w całych meczach. Ja tutaj bokiem pójdę, bo bokiem się fajnie lata. Tym bardziej, że oni jeszcze tak nie ogarniają tego, że tutaj można... O, i spadłem, gościu. Wywaliło mnie wroty, nie?
Dobra.
Nie no, lecimy, lecimy. W ogóle jest późna pora, nie?
Ja już wbiegam.
A ja się tu drę, widzę.
Jeszcze nie taka późna.
A czy taka, no 23 zaraz, <laughs> także no już trochę dla niektórych może być późna. No i tak, wracając do tematu YouTube'a i jego problemów. W dalszym ciągu są problemy z YouTube'em i to było widoczne na moim, to było widoczne na moim streamie, ponieważ cały czas YouTube dawał coś. Co chłop robi jak chłop kutabani?
Co za menel. No i kurczę, a właśnie YouTube dawał, jakby to powiedzieć, YouTube dawał moją transmisję offline i no po prostu ludzie odchodzili, no my się nie możemy pchać razem na to samo, wiesz, bo nam się bloki cofają.
O Jezus, taki.
Dobra, czekaj, teraz trzeba ładnie wypoziomować. Nie no, chłopy tutaj kutabanią.
W ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, ale duża część streamerów przychodzi na Facebooka teraz i streamuje na Facebooku.
No. Tak. A wiesz czemu? Bo Facebook im za to płaci. Także, no tak, to tak działa.
Serio? Kurde, tego akurat nie wiedziałem.
O Jezus, te mosty. Ja pierdziule, gościu. Trzeba tutaj, o, pa, pa, pa.
Dobra, na spokojnie.
Dobra, to Piotr trzeba na spokojnie.
Dokładnie.
Dobra, już im się strzały skończyły. O nie, jednak nie. Dobra, wjeżdżam jak do siebie, wjeżdżam jak w masło, gościu. Jeszcze mu pomacham. <laughs> Dobra, lecimy na kolejną arenkę.
O, no i 5-0.
Tak więc, mordki, nasza kolejna ręka startuje. Ej, znowu chyba ci sami.
No ci tak, ci sami.
Nie, Taniankat tylko. Taniankat chyba...
Nie, tamten Gabat też był.
Tak?
Tak.
No to kurde, robimy z chłopami to samo, nie? Znowu 5-0. Oj, Taniankat już przeskoczona, ten chłop też.
O, nice clutch.
No, prawie, wbiegaj, wbiegaj, wbiegaj.
Masz, biegaj. O nie. Ej, co? Wpadłem do tej dziury i mnie tak jakby, nie wiem, przeleciałem przez tą dziurę i nie zeskrolowało mi wcale.
O, to słabo. O, zabili mnie. Kurde, tu trzeba tak szybko klikać, nie? Ja nawet nie mam mówienia na przycisk na myszce, tylko mam wykrywanie aktywacji głosem, bo to będzie ciężko tutaj.
Dobra, nadrobione.
A ja lecę boczkiem.
Ja mam właśnie na przycisk, bo by moją myszkę było słychać strasznie.
Oni kurczę, chcą rewanż, skubańce. Ale nie wiedzą, jaki ja jestem kozak, jak bokiem latam, gościu. Latam bokiem jak BM-ką Sebiksy na osiedlu.
Brawo.
Dobra, jadę teraz drugim bokiem.
Na ręcznym.
Dobra, pyk, pyk, gościu.
O, jak mnie trafił chłop.
Miejmy nadzieję, że mnie nie zobaczy. Chłopaczyna lub dziewczyna. Gdzie? Garbaty, garbaty, garbaty. O, wpadłem z nim razem do dziury.
Dobra,
<laughs> No. Kurde, takie ile jeszcze? Z trzy ręki, nie? Jakoś tak jeszcze nagramy, bo to szybkie są ręki, takie 2-3 minutowe, także no tam 6 razy 2, no wiesz jak jest, 6 razy...
no, coś takiego.
O! Zrzucam kobietę! O, ale sklaczowałem. <gasps> O gościu, jakieś osiągnięcie drużynowe osiągnąłem.
Dobra, ja już wpadłem.
Osiągnięcie osiągnąłem, gościu. Dobra, lecim.
Osiągnięcie osiągnąłem.
Lecim, lecim. Znowu boczkiem, boczkiem, boczkiem. Pyk, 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 pyk. Dobra, jest tu ta kobiecina ze Szczecina. O, na jednym serduszku. Bardzo ładnie, wygraliśmy.
No i znowu 5-0.
Także lecimy na następną rękę. Tak więc, mordeczki, nasza następna ręka wystartowała. Teraz już nie są to oni, są nowi zawodnicy. Sprawdzimy, czy są tak dobrzy jak Polska podczas eliminacji. No ta. Normalnie, nie, my jesteśmy Polska. Chłop przebiegł, nawet mnie nie bił. O, tutaj chłopaczyna ze Szczecina rozbija te, ale wbiegam.
O Jezu, właśnie zauważyłem. O, biegną.
Nie!
Ajajaj, unlucky.
Nie! Pierwszy raz nam wbiegł chłop. No dobra.
To już co, może ty biegnij, a ja tu zostanę podefować, tak samo jak oni grają.
Dobra, tak. Bo oni kutabanią, oni grają na ciućmoków.
No, dokładnie.
Totalne ciućmokarstwo.
Dobra, chłopie, lecisz. Trzymaj tam go. No co?
O!
No jak on ci tak wbiega?
No właśnie, aha, bo tu jest góra jeszcze wejście, dobra. Nieważne, nie zauważyłem tego.
Gościu, no bo my tutaj, wiesz. Ja już do nich wbiegałem, już tak dwa razy tak so close było.
Późno ja coś jeszcze będzie comeback.
No chłopie, wyjazd mi stąd, no jakie to są kutabaniacze, no. Trzeba ich będzie zaraz pojechać na czacie. <laughs> Bardzo ładnie ich pojechać.
Kutabaniacze.
Nie, no nie. O, ziomeczek spadł, ale ja zaraz pewnie też spadnę. Dobra, chyba że tak zrobię.
Oni spadają też cały czas.
Trzymaj go, trzymaj go, bo już tam do nich wbiegam. Easy. Dobra, rozwaliłem im to.
Nice.
Musisz też u nas to zabudować, bo chłopy pijane są chyba.
Zabudowałem, zabudowałem.
Dobra, to teraz możemy we dwójkę zaatakować.
Zabudowałem cały czas.
Jeden poleciał. Dobra, ja się wbijam, ja się wbijam.
I ja to jeszcze
Wbijam się. Uff, jest. Dobra, 2-2.
Nice.
Gościu, robimy, to jest finał Mistrzostw Świata, nie?
Brawo, brawo.
My jesteśmy Polska, oni nie wiem, Anglia są. Bez kitu, ty, lecimy. Ej, takie zawody w The Bridge. O, spadłem.
The bridge.
Pilnuj tego chłopa. Chłopa.
Dobra, dobra.
Gościu, bijemy. Dobra, gościu, leżysz.
Dobra, to już pobiegnę, jak ty jesteś tam na dole.
Ja też, ja już biegnę. O, fuck, ale sklaczowałem bardzo ładnie.
O, spadł.
O, dobra, zginąłem. Dobra, to trzeba górą można w sumie, jak oni tak zabudowywują.
No to ja właśnie biegnę.
Bo chłop do nas wbiega.
Ale mnie cofnęło. To czekaj, defuj, defuj, ja już u nich jestem.
Ja nie mam, nie mam, nie mam. O, widzisz.
O nie, już tam byłem w tej dziurze.
Kurczę, najgorzej, właśnie jak się spada i chłop strzeli bramkę, nie? Dobra, to trzeba się dobrze zgrać.
No.
Lecę boczkiem. Jezus, ale bloczki cofa, bo to antymakro jest, gościu. Ale CPS-y lecą. Uhuhu. Dobra, wbijam się od góry. Dobra, easy.
To dawaj.
Gościu, 3-3.
No.
Wygrywamy z nimi. 3-3, gościu. Nie no, dajemy radę, dajemy radę. <clears throat> Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napisz kutabania, a my ci przypniemy serducho, wariacie. A tak o. O, chłop mnie jeszcze w locie.
Uważaj, uważaj.
Co za świr.
No on jest tam na dole na moście, więc uważaj.
Dobra, ja już go tam leję, skurczybyka. Co? On aurę chyba odpalił. Tak mnie uderzył? Ham jeden, prostak?
Dobra.
Bardzo ładnie, 4-3, super, super, super. Dobra, lecimy, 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 kurde, nie śpimy, bo to trzeba na szybkości. Dobra, pyk, boczkiem teraz, skurczybyków. Bokiem. Tutaj już sobie do góry, bardzo ładnie. Trzymaj ich, błagam cię, bo już do nich lecę.
Trzymam, trzymam, trzymam.
I piąteczka, wygraliśmy.
No i 5-3.
Także mordeczki, widzimy się już na przedostatniej arence. Tak więc mordeczki, gramy sobie dalej i no ci sami nam się trafili znowu.
Znów ci sami, no.
Znów ci sami, jak oni będą znowu tak kutowani, to ja ich pozabijam tam wszystkich, nie? Wlecę gościu jak John Rambo w śmietniki. Znaczy co? A, nie da się zrzucić. Dobra, w sumie dobrze, że zginąłem, ale tamten chłop zginął.
Dobra.
Dobra, to ja teraz bokiem. Ale mnie trafił!
Ojej.
No on mnie bije na jakąś taką dziwną liczbę kratek. Albo tutaj są jakieś... Leci do nas.
Nie, nie, już on już padł.
Tak? Dobra. To dawaj, dawaj. Szybko.
Czas twoje.
O, ale sklaczowałem, ale teraz... Ale teraz muszę polecieć bokiem, gościu.
Dobra, ich chwilę trzymam.
Jestem, jestem, jest. Co? Chłopie przez tą dziurę przerzucił. Dobra.
<laughs> Nawet we dwójkę wpadliśmy.
No, nawet we dwójkę, kurde, dobra. Lecim, lecim. Uff, ale będzie ciężko teraz mi się wydaje, nie?
Ale mnie cofa strasznie.
Oni się zdenerwują. Dobra.
O Jezus, dobra, już jestem.
Nie no, gościu, ty se nie żartuj tutaj ze mnie. Dobra, jestem już u nich. Easy.
O, dobra. Akurat nam wpadał.
No to super.
Dobrze, byłeś pierwszy.
To idealnie, idealnie, bo wiesz, już ciężko było, ale te chłopy zamurowywują to. Ja już mam plana. W ogóle tutaj są takie dwa typy ludzi, którzy się biją i którzy się nie biją. Dobra, ja już idę do chłopów. Dobra, jest.
Ale ja wypadłem. Poza mapę całkiem.
Co?
Całkiem poza mapę w ogóle wypadłem.
A, w ogóle te refy są chyba nieużyteczne, powiem ci.
Wyknokował mnie.
Tak szczerze, bo ja tam nie wiem w ogóle.
Nie, użyteczne. W sensie jak ma się loa, to one odradzają tak jakby całe HP.
Dobra, wygraliśmy. GG. Tak więc mordeczki, widzimy się już na ostatniej arence.
Aha, dobra.
Tak więc mordki, nasza ostatnia areneczka startuje. W ogóle też możecie się pochwalić, ile jest u was stopni, bo u mnie jest teraz jakoś 25, ale mam zamknięte okno i wiecie, żebyście nie słyszeli żadnych tramwajów i tak dalej, bo to byłoby lipa nagranie. Ale tak, to kurde, wiecie, musicie docenić nasze poświęcenie. Lecę do nich bokiem, a i spadłem.
Lecisz. Oj, oj, to weź tam uważaj na niego, bo on biegnie na nas.
Spadł jeden. Temu robię plecy.
Dobra, ja już u nich jestem.
Dobra, temu, dobra, ładnie.
Dobra, 1-0.
1-0 gościu, dawaj do 5 ich. Finał musi być, znaczy nie, tamta arena to był półfinał, teraz jest finał.
Dobra.
Finał musi być bardziej ekscytujący, teraz musi być do zera. Dawaj, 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 dawaj. O, ale go zamurowałem ładnie. Dobra, jeszcze przed tobą wlecę. Pyk.
Nie.
Co? Ty jesteś...
Wierzyłem. Znaczy, pewnie przez ping mnie widziałeś za tobą, ale ja ogólnie byłem przed tobą.
A, możliwe. O Jezus.
Bo wiesz, ten hypixelowy ping, no.
No tak, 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 bo to zagraniczne serwery. Chociaż ja i tak mam 20 pingu, więc wiesz, tyle to ja mam w CS-ie. Nie no, kolejni kutabaniacze się trafili.
O kurde, biegnie nas. Ojoj.
Ojeju. No słabo, to do zera, to do zera miało być.
No i 5-0 nie wyszło. Dobra, to będzie do jednego.
Słabiutko. O, już prawie gościu spadałem, nie?
To się mówi.
O, ty panie, już kolejny raz prawie spadłem. Dobra.
Oni znowu zbudowali, ojej.
Dobra, lecę do nich od boku. Dobra, ładnie. Jedziemy z nimi. Powinno być taka blokada, żeby nie blokować na tych, bo to naprawdę średnio to wygląda.
No.
I słabo się przez to, kurczę, przedzierać. O, ale to nie. Co on zrobił?
Nie, jest u nas.
Lego.
On ma 1 HP, on ma 1 HP. Oho, i wpadam.
Wskoczył, nie. Dobra, chłopie, nie możemy tego przegrać.
Na jednym HP w ogóle.
Stary, bo jak to przegramy, to jesteśmy lamusy, nie?
Nie no, na luzie nie przegramy.
A my nigdy nie jesteśmy lamusami.
Luźna guma.
Dobra, tam już jeden widzę spadł. Ojejku, jakie tu zabudowania są.
O Boże, co ja zrobiłem źle.
Ty też. No. Dobra, lecę do chłopa boczkiem. Spierdziulaj mi!
Dawaj, biegnij, biegaj.
Dobra. Jest! Jest!
Nice.
On już wpadał do nas?
Tak, już prawie był.
Dobra.
Już na schodkach był.
Ostatnia brameczka, dawaj, dawaj, dawaj. Gościu, teraz to już musi być coś pięknego, to musi być jakieś piękne zagranie, nie?
O Boże.
Dobra, o, bardzo ładne zagranie.
Dobra, już jest dla nas. On nawet nie ma podjazdu do nas.
Dobra, bo tutaj, o, chłop, ten frajerzyna tam siedzi, kurde, no.
Nie lubię strasznie, jak ktoś tak zabudowuje, to jest bez sensu taka gra.
Oni tak... Tak. To się albo się budujesz, albo się nie budujesz, gościu, krótka piłka. A nie, jakieś pierdzielenie się w tańcu. Dobra, wbijam się od drugiej.
Dobra.
No i GG. Tak więc mordeczki, widzimy się już na pożegnaniu.
No.
Tak więc mordeczki, wam bardzo serdecznie dziękujemy za oglądnięcie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i piszcie komentarze, jeżeli chcecie po więcej tego typu odcinków. To byłoby na tyle, trzymajcie się, cześć!
Siema.